Hej Michał, powiedz halo do mamy. Michał się urodził i ważył... Ile Michał ważyłeś? Zaraz powiemy, ile Michał ważył. Mam nadzieję, że Michał. Na razie to powiedzmy, że to będzie chłopczyk A. Ważył 2,5 kg i mierzył 44 cm, 44,5 cm. 2 godziny po porodzie. No już się nie denerwuj. Idziemy teraz do Aleksa, tak? Aleks otworzył oczka. Jakiego koloru? Ale masz niebieskie oczka, Aleks. Tu mam ściągę taką i zaraz przeczytamy, ile Aleks miał. Aleks się urodził mając kilo 87 i mierzył 43 cm, 43,5 cm. Co, Aleks? Zaraz mama przyjdzie tutaj porozmawiać z tobą. To chłopcy, a teraz idziemy do dziewczynki. A Julcia jeszcze śpi. Julcia, pobudka. Julcia się urodziła mając 1 kilo 88 i mierzy 17 cali, czyli też 43,5 cm. Czyli Michałek jest największy, ale różnic dużych nie ma. To są dosłownie gramy w różnicy ich. Dobra, dzieci, idziemy do mamy teraz. Misiu.
Halo. Tu nie mamy jeszcze imion, bo nie wiemy do końca, czy są to identyczne bliźniaki, jednojajowe czy dwujajowe. Będziemy wiedzieć to później. Także na razie jeszcze nie mamy imion obranych. Tutaj będzie jako jeden, teraz jest drugie dziecko, drugi chłopczyk.
Yeah, I am. Thank you.
I Julcia. Julcia to już chyba jest zaklepana. O, no to papa dzieci. Na razie.